Czy zastanawiałaś, zastanawiałeś się nad tym kiedykolwiek, dlaczego jedni osiągają sukces z łatwością, a inni wciąż czują, że utknęli? To nie kwestia szczęścia, ale intencji, które wkładamy w to, co robimy. Intencja to energia, która stoi za tym, co robisz. Jeśli działasz z miejsca lęku, braku czy też presji, to dokładnie to do siebie przyciągasz. Ale kiedy Twoje działania wynikają z pasji, chęci dzielenia się i tworzenia, wtedy wszystko zaczyna płynąć. Zamiast skupić się na tym, co możesz zyskać, pomyśl o tym, co możesz dać, bo energia obfitości zawsze wraca. I teraz dwa proste kroki, które pomogą Ci pracować z Twoimi intencjami świadomie. Rano ustalaj swoje intencje na dany dzień, a wieczorem podsumowywuj swoje działania zgodne z nimi. Z czasem zauważysz, jak zmienia się Twoje życie. Zastanów się więc, z jaką energią wchodzisz w nowy dzień, czy też nowe wyzwania, czy w to, co robisz dla innych. Bo ta zmiana może być dla Ciebie strategiczna.